Hej, z tej strony MajkelAsus. Dzisiaj będziemy otwierać kierownicę od Hori do Xboxa i peceta. Najpierw rozejrzyjmy się po pudełeczku. Tu są specki i tak jak wygląda kierowniczka. Tutaj są więcej specek i co jest w środku. Tu są systemowe Windows i P C, w sensie Xbox i P C. Mamy pedały i samą kierownicę w środku. Można wybrać przystawki i tak jak tu jest napisane, yy, mocowanie. Ja wolał, wolałem mocowanie, więc będę używał mocowania. Tu są specki dla pedałów. I wracamy do początku. Dobra, więc ja już trochę otworzyłem, żeby sprawdzić coś w środku, czy w ogóle jest. Kupiłem ze strony Media Expert za czterysta dziewiętnaście. No i teraz lekkie cięcie i pokażę, i to rozpakujemy. No i tak to wygląda. Tutaj jest mocowanie do... Tu jest zestaw mocowania, pedały, sama kierownica. Ładna, podoba mi się. A tu przystawki, ale na razie nie będę ich odpakowywał, bo na razie mi nie są potrzebne. Eee, jedna rzecz. Eee, będzie materiał oddzielny możliwe, jak skonfigurować ją do komputera, bo to jest trudne. Na razie wam pokażę, jak się nią jeździ na Xboxie. Więc nie wiem, jak ja to zrobię. Pomyślę przez ten czas, jak będę mocował. Yy, przyciski funkcyjne. Tu jest yy, przycisk, jakbyście nie mieli pedałów, to jest hamulec. A tu jest gaz. Tak jak w Xboxie Y, B, A, X, yy, menu. Yy, kiedyś stary screenshot. Tutaj L B i R, L, R B. To samo jest tu.
To jest za to samo odpowiedzialne. Yy, no, krzyżak i znaczek Xbox. Tu są różne przyciski do konfiguracji samej konsoli. Yy, zdziwiło mnie to, że nie dostałem instrukcji. Żadnej. Więc będę musiał poszukać sobie w necie. Więc... No. Konfiguracja z kompem jest najgorsza, ale to już w oddzielnym materiale. Na razie się pobawimy w samym Xboxie. Dobra, no to cięcie i na e, mocowanie. No to teraz będziemy patrzeć, jak to wyszło w praktyce. Bum, bum, bum. Tu mi nie wyszło. To wszystko kierownicą jest jeżdżone. Z osiemnastego miejsca na siódme od razu mówię. Z kilkoma cofnięciami. Kilkoma. Gdzieś tak dwadzieścia. Kurde, przewinę wam od razu jak... O, właśnie. Ze środka. Te manetki, te ruchy, te zmiany biegów. Jak on rusza tymi palcami, to wszystko na manetkach na kierownicy. Całego filmu nie będę puszczał, bo to dziesięć minut. Tylko tak, żebyście zobaczyli, jak się na, na tej kierownicy gra. To jest mój film oczywiście. Na moim Xboxie.
Na moim Lambo oczywiście. Może jeszcze zrobię filmik z Forzy, ale to później. Jeden film już był z Eurotrucka na kanale. Albo powinien być. Nie wiem, czy go nagrałem, ale na pewno nagram. Nagrywam to od razu, jak kupiłem konsolę i przyszła. Eurotrucka pewnie nagram sobie później. A nie wiem, jak to tam wyjdzie. Ile osób będzie na live, to nie wiem. Czy w ogóle live wyjdzie. Dobra. To powiedzmy jeszcze przewinę. Gdzieś tak. O! Takich momentów ogólnie to Lambo ma słab-, słabą sterowność, od razu mówię. Tak to wszystko jest ok. Chyba. Ogólnie Lambo z Toyotami się ściga, matko. Albo z innymi rzeczami. No ale zazwyczaj Toyoty. Bo to marka taka porządna, wyścigowa, z tego co widać. A tu Chevrolet. A tu? Znowu. Tu pewnie Ford. Ford, ta. Tam niebiesko-czerwony. Dobra, no to z tego... Z tej gry to wszystko. No i chyba na tyle. Bo reszta to... Tam... Forza to tam jakieś... Dobra, jeszcze z Forzy coś. Takie, takiego lekkiego. Jakimś Fordem pojeździmy tak. Żeby zobaczyć, jak lekko się tym można jechać. Dobra, no to teraz do Forzy. No to teraz filmik z Forza Horizon cztery. Volkswagenikiem jedziemy. Dawaj gazu. Zwolnij, bo... O właśnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Co to było? Dobra, dajesz. No wyprzedzaj go. Albo jeszcze, bo nie. Jeszcze nie, bo jedzie z naprzeciwka. Dawaj go teraz.
No, uważaj. Skręca, dawaj. Dobra. Minuta dziesięć. Minuta dwadzieścia wystarczy z Forzy, nie? No to by było tyle z Forzy. No to papatki.